Dziś porozmawiamy sobie o zawodach przyszłości. W jakich zawodach warto się kształcić, jakie umiejętności warto zdobywać, czego warto się uczyć, aby móc się lepiej odnaleźć w tym, co już się dzieje i będzie się działo coraz bardziej w ciągu najbliższych lat. Zapraszam. Cześć, ja jestem Sandra, a to jest kanał o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych i nie tylko. Dziś porozmawiamy sobie o nauce czegoś innego, mianowicie tych umiejętności, które mogą się przydać w tym, jak bardzo dziś zmieniającym się świecie. I nie będę tutaj wchodzić w dywagacje na temat tego, czy to wszystko jest dobre, czy jest złe, chociaż pewnie od jednego czy drugiego komentarza się nie powstrzymam, ale nie będzie to nagranie, które będzie roztrząsać yy, filozoficznie różne aspekty tego, co się dzieje i o czym będziemy mówić. Także yy, zaczynamy. Pierwszy zawód przyszłości to jest na pewno specjalista od analizy danych. Czy się to komuś podoba, czy nie. Tych danych jest coraz więcej, te dane również ochoczo sami oddajemy do internetu, więc trzeba nimi jakoś zarządzać. I poza tym y, oczywiście zbliżamy się coraz bardziej do tak zwanych smart cities, czyli takich miast, które no, oprócz tego, że będą kontrolować obywateli i będą zbierać różne dane, nie tylko dotyczące ludzi, ale też środowiska, to oczywiście mają swoje pozytywne strony, tak? I jeśli spojrzycie sobie na Barcelonę na przykład, która już dzisiaj jest trochę takim smart city, to możecie zobaczyć, że tam różne dzielnice mieszkalne zostały tak pogrupowane i wyłączone z ruchu publicznego, że po prostu tym ludziom żyje się tam lepiej, tak? Wcześniej tam, gdzie były ulice, teraz są zielone skwerki, gdzie mogą się bawić dzieci i to są jakby takie małe miasteczka w mieście. Jeśli byliście kiedyś na przykład na Nikiszowcu w Katowicach, no to właśnie jest to coś takiego. A jeśli nie byliście, to polecam, bo tam bardzo ładnie jest. To jest takie stare, pogórnicze miasteczko przy kopalni. Tam właśnie ci ludzie pracowali w kopalni i tam również bezpośrednio mieszkali. I na rynku było dostępne wszystko, co było potrzebne, tak? Był fryzjer, fotograf nawet, była piekarnia, sklep spożywczy, no po prostu wszystko tam było na miejscu. Szkoła również, tak, kościół i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, czego ci ludzie wtedy potrzebowali. I tak to również zaczyna wyglądać w Barcelonie, że w takim jednym, w takiej jednej jednostce jest właśnie wszystko, tak? I nie trzeba się przemieszczać na drugi koniec miasta, żeby coś tam dostać. Natomiast do tych stref mogą wjechać tylko ludzie, którzy tam w nich mieszkają lub pracują. Więc to jest oczywiście całkiem dobry pomysł, też biorąc pod uwagę na przykład zanieczyszczenie powietrza, takie bezpośrednie spalinami z samochodów, gdzie no, w takich miejscach po prostu to zanieczyszczenie jest mniejsze oraz nie ma tego zanieczyszczenia dźwiękowego, które też potrafi się dać we znaki. Wielu ludziom to przeszkadza i mnie osobiście teraz też, kiedy wychodzę tutaj na balkon, a też niedaleko jest taka duża ulica, to zamiast słyszeć śpiew ptaków, słyszę właśnie przejeżdżające samochody. To nie jest zbyt fajne. I jeśli to może zostać ograniczone, to oczywiście super. Poza tym w Barcelonie są też wszędzie ustawione czujniki, które mierzą różne wartości, na przykład natężenie hałasu oraz zanieczyszczenie powietrza. No i zbierają oczywiście dane. I jak najbardziej są też kamery, tak? I później te wszystkie dane trzeba opracowywać, trzeba analizować i zastosować w jakiś sposób, tak? Do polepszania mm, środowiska w tym mieście. Oczywiście mówiąc o ludziach, którzy, o specjalistach, którzy zajmują się danymi, nie mam na myśli tylko tych, którzy pracują na rzecz smart cities, ale wszystkich, tak? W różnych firmach tych danych jest teraz całe mnóstwo. I jest to dla mnie takie interesujące i trochę w sumie zabawne i fajne, że każdy ma coś takiego swojego, każdy czymś się pasjonuje i na świecie jest mnóstwo różnych możliwości i zawodów dla różnych ludzi. I na przykład moja klientka, którą, która w tej chwili ze mną uczy się języka niemieckiego, właśnie zajmuje się nauką, bo ona w tej chwili się tego uczy, tak, analizy danych. I ją to po prostu niesamowicie pasjonuje, ciekawi i robi to z ogromnym zaangażowaniem. Także na pewno jest to coś, co niektórym się spodoba i warto to rozważyć. Natomiast kwestia tego, że te wszystkie dane pochodzą od ludzi, których życie prywatne staje pod znakiem zapytania, to znaczy nie wszystkie dane, ale wiele, tak? No to już jest inna kwestia. Kolejna rzecz to są drony. Ja już wcześniej mówiłam o tym, mianowicie rok temu nagrałam takie nagranie o zawodach przyszłości i mówiłam też wtedy o dronach. Tego nagrania już nie ma, bo tam mówiłam też rzeczy, które mi się później nie podobały, które mi się zweryfikowały i, i dlatego y, usunęłam to nagranie. W każdym razie mówiłam tam o dronach i w dalszym ciągu to podtrzymuję. Tych dronów jest coraz więcej, będzie coraz więcej, więc są potrzebni ludzie, którzy po pierwsze te drony tworzą, którzy potrafią je zaprojektować, wyprodukować, zaprogramować, obsługiwać je, serwisować, no i tak, no po prostu wszystko, co związane z dronami. Drony mogą być wykorzystywane w biznesie, w wojsku, także no, na pewno będzie tego więcej. I tutaj możemy sobie to pociągnąć dalej. Kolejny zawód to oczywiście wszystko związane z robotyką, tak? Tych wszystkich botów, robotów też będzie coraz więcej, czy to się komuś podoba, czy nie, więc moim zdaniem nie warto się kopać z koniem. I no, na pewno W dalszej lub bliższej przyszłości pojawią się pierwsze restauracje, które będą miały w obsłudze takie boty i gdzie po prostu zamiast przez kelnera człowieka będziemy obsłużeni przez boty. I na pewno taka restauracja na początek, na początku będzie droższa, bo ludzie będą tam chcieli pójść i przeżyć takie doświadczenie, tak, zobaczyć, jak to jest. A później staną się takie restauracje tańsze niż te, które zatrudniają ludzi, no bo wiadomo, robota kupisz raz, a człowiekowi musisz płacić co miesiąc. I poza tym one się staną już tak popularne, że przypuszczam, że właśnie taką elitarną restauracją będzie ta, gdzie będą pracować ludzie jednak, tak? Więc nie sądzę, aby w stu procentach wszystko zostało zastąpione przez różnego rodzaju boty. Ale w dużym, w dużej mierze na pewno tak, więc są potrzebni ludzie, którzy znowu będą to projektować, będą to wytwarzać, serwisować, no i którzy będą też pisać oprogramowanie do tego, więc tutaj jest duże pole do popisu. Poza tym będą potrzebni ludzie, prawnicy, którzy też będą się specjalizować w takich tematach jak robotyka, jak analiza danych i tego typu sprawy. No i kolejna kwestia to oczywiście drukarki trzy D przeróżnego typu. Te drukarki w przyszłości prawdopodobnie będą w stanie drukować prawie wszystko, więc tutaj ponownie będą potrzebni ludzie, którzy potrafią je zaprojektować, zaprogramować, obsługiwać i chociaż tutaj wiele drukarek będzie takich do prywatnego użytku, każdy będzie mógł obsługiwać sobie swoją, tak? No ale ci, którzy, ci, którzy będą obsługiwać też takie większe drukarki, które na przykład potrafią wydrukować dom, też będą potrzebni. Oczywiście serwisanci i, i wszystko, co jest z tym związane. Kolejna dziedzina to tak zwane cyberbezpieczeństwo, więc tutaj specjaliści od tego cyberbezpieczeństwa również będą poszukiwani i znajdą zatrudnienie. Także no, nie wszystko moim zdaniem będzie mogło zas- być zastąpione przez boty i, i sztuczną inteligencję. Kolejny zawód to oczywiście specjaliści od internetu rzeczy i docelowo prawdopodobnie również internetu ludzi oraz, co się również z tym zwiąże, wiąże, specjaliści od biotechnologii, nanotechnologii i tych kwestii, które rozwijają się i najprawdopodobniej będą się rozwijać dalej. I tutaj jestem pewna, że jest wielu ludzi, którzy czeka na to z wytęsknieniem i bardzo chętnie skorzystają z takiej nanotechnologii, aby kontrolować i polepszać swoje zdrowie. I naprawdę jestem pewna, że mnóstwo takich ludzi jest. Z drugiej strony jest dużo takich ludzi, którzy absolutnie nigdy z tego nie skorzystają, nie chcą o tym słyszeć.
I moim zdaniem dla każdego będzie miejsce i po prostu jeśli ktoś będzie chciał żyć w inny sposób, to będzie sobie żył w inny sposób. Ale właśnie i to jest tutaj fajne też z jednej strony, że nie w taki sposób jak było kiedyś, wiecie, bez prądu, bez niczego, tylko wykorzystując jednak te nowe technologie, tak? Czyli na przykład będzie sobie można stworzyć jakąś, powiedzmy, ekowioskę, w której domy zostaną zbudowane na przykład z gliny właśnie przez drukarki trzy D, tak? Gdzie będzie można dostarczać normalnie prąd i nie trzeba będzie marznąć w zimie i, i robić wszystkiego na ogniu. Czyli to będzie takie połączenie tradycji z nowoczesnością i to jawi mi się jako najlepsze rozwiązanie. Kolejna kwestia to oczywiście projektanci różnych kursów internetowych. Cała edukacja moim zdaniem będzie się coraz bardziej przenosić do internetu, więc tutaj na pewno będą w cenie wszelkie kursy, które przygotowują, które uczą konkretnych umiejętności, również studia oczywiście online, szkoła, jak najbardziej edukacja domowa, szkoły online i tego typu kwestie. Także nauczyciele być może teraz też się zastanawiają, co z nami będzie, skoro coraz więcej dzieci idzie na edukację domową, tak, i tego typu sprawy. Ale moim zdaniem ci ludzie będą mogli znaleźć zatrudnienie czy zajęcie właśnie w tworzeniu takich materiałów online'owych. Ale tutaj znowu jestem całkowicie przekonana, że będzie wielu ludzi, którzy będą chcieli tradycyjnej edukacji, którzy będą woleli przyjść, tak, rozmawiać z człowiekiem, uczyć się w ten sposób. I ktoś, kto oferuje takie zajęcia i taki sposób edukacji, również będzie miał moim zdaniem wzięcie. Tym bardziej, że ludzie mogą być zmęczeni wszechobecną technologią i brakiem kontaktu z drugim człowiekiem. Chociaż wcale może do czegoś takiego nie dojść, bo jeśli spojrzymy na Barcelonę i na te takie miasteczka w mieście, gdzie ludzie jednak mają więcej możliwości wchodzenia ze sobą w interakcję, wspólnego spędzania czasu, no to jednak może to życie będzie mniej anonimowe niż jest w tej chwili, więc to by było oczywiście dobrze. Natomiast jeśli nie, jeśli będzie naprawdę tak, że wszyscy będą pracować w internecie, nie będą widywać innych ludzi i tak dalej, no to wtedy oczywiście pojawiają się kolejne możliwości. Mianowicie yy, wszyscy ci, którzy oferują różnego rodzaju pomoc psychologiczną czy pomoc duchową, zwał jak zwał, Niektórzy ludzie na pewno będą sobie z tym radzić gorzej, co się w tej chwili dzieje, więc taka pomoc będzie w cenie, jakaś, nie wiem, kryzysowa i tak dalej. Nie musi to być koniecznie psychologia, może to być zupełnie od innej strony, od strony duchowej, tak, ale coś takiego, co ludziom pomaga się lepiej poczuć i zrozumieć czy zauważyć sens pewnych rzeczy. Moim zdaniem będziemy też iść coraz bardziej w takie sprawy jak psychosomatyka i również terapeuci tego typu będą w cenie. Moim zdaniem medycyna też tak mainstreamowo pójdzie w tym kierunku i zmieni się również wykształcenie, które jest serwowane lekarzom przyszłym i bardziej jednak będą kłaść nacisk właśnie na te kwestie psychosomatyczne, emocjonalne i tak dalej. Nie chcę tego oceniać, czy to jest dobrze, czy źle, chociaż no, wydaje mi się, że z jednej strony źle, z jednej strony dobrze, bo ze wszystkiego można zrobić coś dobrego i coś złego i wszystko tak naprawdę oferuje potencjał do nadużyć, tak? Więc tutaj również tak może być, w takim sensie, że po prostu um, no, coś Ci zaszkodzi, ale mogą powiedzieć, że tak naprawdę to, to sam sobie zaszkodziłeś, tak? Nie to, co przyjąłeś, tylko twoje, twoje emocje, tak? Twoja psychika tak naprawdę powoduje Twoją chorobę, więc to jest takie, no, no ale zobaczymy, jak będzie. Kolejna kwestia to oczywiście specjaliści od różnych takich środków zabawnych, typu D M T, tak, i różne psychodeliczne sprawy. Tutaj bardzo jest mocny, taki silny trend w tym kierunku. Już w tej chwili nawet Światowa Organizacja Zdrowia założyła taki instytut badań nad medycyną alternatywną, czy medycynie alternatywną, tradycyjną, tak, więc to jest bardzo podejrzane. Jak człowiek się za coś zabiera w taki sposób, to jest duże prawdopodobieństwo, że coś zepsuje i coś pójdzie w złym kierunku. Poza tym no, badają te wszystkie tradycyjne rzeczy, na przykład ayahuaskę, tak? Nie wiem, w jaki sposób leczące ma być, mają być halucynacje, kiedy, nie wiem, podróżujesz w dziewiątym wymiarze i uprawiasz seks z jakąś boginią, tak? No ale badają to. I również inne różne tradycyjne metody z Amazonii. Myślę, że w innych częściach świata też. No i widać, że, że coraz bardziej nauka szuka pewnych rozwiązań w takich tradycyjnych rzeczach. I znowu, czy to jest dobrze, czy to jest źle, nie wiem, to zależy. W każdym razie trend jest taki, aby no, badać te wszystkie kwestie związane z psychodelikami i aby je stosować. I moim zdaniem niektórzy ludzie faktycznie będą potrzebowali stosowania takich rzeczy, bo po prostu z wieloma rzeczami mogą sobie nie poradzić. Dlatego, że następują w tej chwili bardzo duże zmiany w naszym życiu i w naszym świecie i no, dla niektórych może to być zbyt wiele, tak? I będą potrzebować właśnie tej pomocy psychologicznej, jakiejś duchowej, czy chociażby takich substancji. Ale moim zdaniem pojawi się również zapotrzebowanie, i ono już jest coraz większe, to widać, da się to zauważyć, na wszelkiego rodzaju rolnictwo tradycyjne, ale takie tradycyjne, tradycyjne, gdzie korporacje i różne instytucje nie mieszają i nie brużdżą, oraz zapotrzebowanie na typowych, jak to nazwać, uzdrowicieli, znachorów czy, czy coś w tym stylu, czego ja nie postrzegam jako negatywne, broń Boże. I myślę, że, że niektórzy ludzie totalnie zwrócą się właśnie w tę stronę, nie będą chcieli korzystać z tych nowych wynalazków nauki, która bada tradycyjne metody, ale będą chcieli sto procent tradycyjnych metod. Także wszelkiego rodzaju uzdrowiciele, znachorzy, moim zdaniem będą się mieć dobrze, będą w cenie i będą potrzebni. No i oczywiście mamy jeszcze inżynierię genetyczną. Specjaliści od tego również będą potrzebni. Dotyczy to zarówno człowieka, jak i zwierząt i roślin. Już w tej chwili istnieje coś takiego jak vertical farming. To są rośliny edytowane genetycznie, tak nie, gene-, nie modyfikowane genetycznie, tak mają prawo mówić, bo one nie są modyfikowane, tylko one są edytowane za pomocą technologii, technologii CRISPR. I już Wam o tym kiedyś mówiłam, że takie warzywa i owoce można już w tej chwili kupić w sklepach spożywczych w Stanach Zjednoczonych. Nie wiem, czy można w Polsce, mam nadzieję, że nie. I no cóż, no, niektórzy na pewno będą chcieli takie produkty kupować i spożywać. One dają też możliwość no, wsadzenia w te geny różnych właściwości, tak? No, zresztą poczytajcie sobie też na ten temat. Także będą potrzebni specjaliści od tego, czyli w tym przypadku można studiować jakąś biotechnologię czy coś takiego, oraz oczywiście specjaliści od vertical farming, czyli od uprawiania warzyw i owoców w centrach miast, w halach, na piętrach, tak, jest teraz taki duży hype na takie hasło Save Soil, tak, czyli uratuj glebę, żeby po prostu ludzie jednak chętnie, żeby nie trzeba ich było zmuszać, tylko po prostu żeby chętnie kupowali produkty wyprodukowane w vertical farming, czyli te edytowane genetycznie. Tutaj przez to, w jaki sposób ja o tym mówię, też <laughs> wydaje mi się, no, myślę, że jest to dość oczywiste, Przejawia się moje nastawienie do tych kwestii, no ale cóż, tak, to się dzieje, więc chciałam Wam o tym powiedzieć. Ostatnio ktoś mnie zapytał na Instagramie, czy uważam, że będzie zapotrzebowanie na księgowych. Tutaj co do tego nie jestem pewna, ponieważ uważam, że księgowanie to jest coś takiego, co może być zastąpione przez sztuczną inteligencję. I jeśli na przykład w Polsce już się o tym mówi, to już miało wejść w tym roku, ale przesunęli to na dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli że każda faktura będzie musiała być wystawiona na serwerach Ministerstwa Finansów bezpośrednio. Więc być może wprowadzą również jakieś takie systemy, które będą nawet automatycznie księgować, tak? Więc księgowi mogą nie być potrzebni. Ja tego nie wiem, ale tak sobie myślę, że, że może się tak zdarzyć. Natomiast myślę, że jednak potrzebni będą doradcy podatkowi, bo tutaj z podatkami, szczególnie w Polsce, w innych krajach może nie jest aż tak ciekawie, chociaż nie wiem, bo nie znam się aż tak bardzo na systemach podatkowych innych państw. Natomiast w Polsce to się bardzo często zmienia, nieważne czy to są podatki dochodowe, czy podatek V A T, tutaj najwięcej się zmienia. I no, są potrzebni ludzie, którzy trzymają rękę na pulsie, którzy są na bieżąco ze wszystkimi zmianami, którzy to wszystko rozumieją, którzy potrafią dobrze doradzić. I myślę, że w tych kwestiach nadal się nic nie zmieni, a może być jeszcze lepiej dla doradców podatkowych i tych, którzy chcą takimi zostać. Kolejna kwestia to są smart kontrakty, o których mówiłam w tym poprzednim nagraniu właśnie. I wspomniałam też tam również o N F T, ale myślę, że N F T już się okazały wystarczająco dużym skamem i nie trzeba tutaj więcej się na ten temat jakoś szczególnie wypowiadać i rozwodzić. Jeśli kojarzycie na przykład takie, takie wałki z takimi małpkami, ze zdjęciami małpek, które różni celebryci sobie kupowali, tak mówię w cudzysłowie, no bo to najprawdopodobniej i tak były współprace, a nie kupione. Normalni ludzie to oczywiście kupowali i to specjalnie zostało tak nakręcone, żeby ludzie kupowali takie pierdoły, które im się do niczego nie przydadzą, takie jakieś obrazki jednorazowe. I także to okazało się nie być niczym dobrym, natomiast być może faktycznie ta technologia blockchain zostanie wykorzystana w długim terminie do smart kontraktów i przez te smart kontrakty będziemy mogli zrobić wszystko, tak? Czyli będziemy mieć na przykład taki <laughs> N F T powiedzmy na, na dom, tak? Czyli księga wieczysta będzie cyfrowa i będzie na blockchainie, więc nie będzie możliwa do podrobienia, nie będzie możliwe żadne oszustwo i będziemy mieć po prostu taki elektroniczny certyfikat własności czy coś takiego, tak? Więc myślę, że ci specjaliści od smart kontraktów i od blockchaina jak najbardziej y, znajdą zatrudnienie. Mogę się tutaj oczywiście mylić, ale no, przypuszczam, że tak jednak będzie. To może oczywiście dotyczyć nawet, y, nawet dyplomów z uczelni wyższej, tak? Już nie dostaniemy papierowego dyplomu, chociaż może kto będzie chciał, to dostanie, nie wiem.
Ale zakładając, że na przykład studia będą online, to również taki dyplom będzie online i będzie on po prostu takim N F T, tak? Będzie tako, takim, takim naszym danym, które będzie też nie do podrobienia. No i wcześniej już też mówiłam o dronach, więc są potrzebni operatorzy takich dronów, ale również innych pojazdów bezzałogowych, różnych samochodów, autobusów, pociągów, komunikacji miejskiej. No i tacy ludzie, którzy je będą projektować, produkować, serwisować. No to dotyczy, dotyczy wszystkiego rodzaju maszyn. Także bazując na tym wszystkim, co powiedziałam, możecie zobaczyć, że niektóre zawody na pewno odejdą do lamusa, inne zawody zostaną całkowicie zmodyfikowane i będą totalnie różne, tak? Jednym z takich zawodów, który może zostać wyparty, jest na przykład murarz, tak? Innym zawodem, który, który może zostać pra-, praktycznie całkowicie zmieniony akurat, to będzie lekarz, tak? Bo tutaj naprawdę widzę bardziej kierunek, w który pójdzie medycyna, to właśnie nanotechnologia i yy, psychosomatyka i różne psychodeliki być może, tak? Więc myślę, że, że tam to będzie zmierzać, więc lekarz już za powiedzmy dwadzieścia lat nie będzie tym, kim jest dzisiaj. No i na koniec jeszcze taki tradycyjny zawód, moim zdaniem będzie się mocno trzymać, mianowicie fizjoterapeuta. Fizjoterapia jest teraz bardzo popularna i moim zdaniem będzie popularna coraz bardziej, dlatego że coraz większą świadomość mamy na temat tego, jak ym, emocje są uwięzione w ciele i coraz bardziej jesteśmy zainteresowani tym, jak te emocje uwolnić i jak to swoje ciało naprawić. Więc tutaj w fizjoterapii też mogą się różne nowe kierunki pojawić. No, myślę, że to będzie bardzo na czasie i fizjoterapeuci będą mogli naprawdę niezłe pieniądze zarobić. I oczywiście poza tym również wszyscy ludzie, którzy proponują różne takie zajęcia ruchowe, grupowe, również na świeżym powietrzu, czy jakieś wypady w góry, tego typu sprawy, bo ludzie po prostu będą tego spragnieni, będzie im to potrzebne do zachowania równowagi psychicznej w tym nowym świecie, który tak bardzo się zmienił. Więc ci, którzy będą oferować właśnie takie usługi, to moim zdaniem będą jak najbardziej na topie, tak? Zarówno właśnie ci, jak i fizjoterapeuci. Tak więc wiele zawodów zniknie, niektóre zostaną, ponieważ niektórzy ludzie będą koniecznie chcieli tradycyjnych przedstawicieli tradycyjnych zawodów, więc tacy ludzie też będą mogli zarabiać i myślę, że też całkiem dobrze. Ale mm, ludzie bardzo często boją się takich różnych zmian, ponieważ wydaje im się, że stracą pracę, że wszystko zostanie zastąpione przez roboty i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że aż tak źle nie będzie, że po prostu mm, trzeba się będzie dostosować do tego, co będzie, do, do, do tych wszystkich nowych rzeczy. Owszem, pewne zawody zostaną wyparte, ale inne zawody się pojawią na to miejsce, tak? Więc to nie będzie tak, że ludzie nie będą potrzebni. Nie powiedziałabym. No a poza tym, oczywiście, aby uczyć się tego czegokolwiek, tak? To jak najbardziej warto znać języki obce. Myślę, że tutaj to jeszcze przez jakiś czas nie zostanie zastąpione, chyba że, chyba że wymyślą jakąś taką nanotechnologię, powiedzmy, jakieś chipy, które będzie można zaprogramować, tak? I będzie można im zaprogramować znajomość jakiegoś języka. I jestem pewna, że też wielu ludzi chętnie z tego <laughs> skorzysta. Ja osobiście też nie skorzystałabym i póki co na szczęście jeszcze tego nie mamy, więc bardzo Wam polecam uczyć się języków w tradycyjny sposób, wtedy się też rozwijamy, rozwijamy nasz mózg. Wiecie, że kiedy zastępują nas maszyny, to wtedy się jakby zwijamy i przestajemy umieć pewne rzeczy, tak? Wielu ludzi dzisiaj już ma problem z dojechaniem gdzieś bez nawigacji, a kiedyś przecież tak się robiło. Pamiętam, że kiedyś jeździliśmy albo z mapą, albo nawet bez mapy, patrzyliśmy tylko na znaki i wcześniej przed podróżą trzeba się było kogoś zapytać, jak dojechać tam czy tam i ktoś wtedy, kto już przebył taką trasę, mówił najpierw jedź na to miasto, później na tym rondzie skręć tam, a później jedź na to miasto, no nie? I dalej sobie już poradzisz. No i tak się kiedyś jeździło i bardziej człowiek to wszystko ogarniał. Dziś mamy nawigację, więc nie trzeba się nikogo pytać, nie trzeba się zastanawiać, po prostu mamy wyznaczoną linię i podążamy wzdłuż tej linii, co sprawia, że totalnie wyłączamy myślenie. I oczywiście może się tak zdarzyć, natomiast nauka języków jest jedną z takich rzeczy, które będą zawsze w cenie moim zdaniem i które będą rozwijać, a nie zwijać. Poza tym oczywiście, jeśli znacie języki, to też możecie się uczyć właśnie tych wszystkich nowych rzeczy, które niekoniecznie są w tej chwili już dostępne w Polsce. Jest już wiele różnych kursów, które można robić, szczególnie w języku angielskim. I można się kształcić też na uniwersytetach, szczególnie w języku angielskim, właśnie w tych dziedzinach. Także języki tutaj mogą bardzo, bardzo pomóc. Niektóre kierunki studiów są również już dostępne w Polsce i jak najbardziej są dostępne też po polsku, tak? Jeszcze nie wszystkie, ale część już tak. Więc moim zdaniem te języki zawsze będą tutaj pomagać i zawsze poszerzają Wasze możliwości i sprawiają, że może lepiej odnajdziecie się w, taki, w takim świecie, który jest całkiem nowy. No, więc to tyle na dziś. Pamiętajcie, że do końca stycznia jest dostępny w sprzedaży mój wideokurs Jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie, bez ściemy. Trzymajcie się, uczcie się. Pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. Również dostosować do wszystkich zmian i wykorzystać je przede wszystkim na swoją korzyść, tak? I nie zwariować. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!